W zeszły czwartek na tym stadionie odbywał się finał Pucharu Polski w piłce nożnej. Od piątku trwają tutaj przygotowania do największej żużlowej imprezy na świecie. Sprawdźmy, jak wygląda budowa toru na PGE Narodowym.
W piątek rano na betonie nie było nic kompletnie. Rozpoczęło się wyznaczanie band, miejsca pod bandy. W ciągu 6-7 godzin bandy były już gotowe. W następnym dniu była układana nawierzchnia. Niedziela kontynuacja układania nawierzchni, ubijanie, odpowiednie odmoczenie. No i dzisiaj efekt mamy taki, że w ciągu 3 dni praktycznie tor mamy gotowy. Chcemy powtórzyć to, co udało się zrobić kilka lat temu, czyli to takie najfajniejsze ściganie jak do tej pory. Rozmawiałem z Ole, plan jest właśnie taki, żeby dokładnie powtórzyć ten schemat, który miał wtedy miejsce. Warunki, które mamy w tej chwili, bardzo sprzyjają temu, bo jest ciepło i myślę, że nam się to uda. Z pewnością lata doświadczeń Ole Olsena w tych warunkach tutaj w Warszawie pozwoliły na wyciągnięcie bardzo wielu wniosków. Ja nawet widzę po sposobie układania toru, on się w sposób zasadniczy różni od tego, co miało miejsce kiedyś. On jest po prostu w tej chwili doskonały, można by powiedzieć, bo w ciągu 3 dni zbudować cały tor, który tak naprawdę, gdybyśmy się uparli, to dzisiaj można by kółka próbne robić. W środę o 14 tradycyjnie już jest test toru. To jest wielka frajda dla młodych chłopaków, że mogą na takim torze pokręcić parę kółek. Frajda dla chłopaków wielka, a dla toru rzecz bezcenna, bo on jest przerzucany, przetestowany. Dach jest oczywiście zamknięty na etapie przygotowania, dlatego że sam etap przygotowania każdego toru, no ta pogoda jest wymagana, żeby ona była dobra. Deszcz, który mógłby spaść, no zaburzyłby wszystko. Są już prowadzone rozmowy. Bardzo mocno zastanawiamy się nad tym, czy nie uda się otworzyć tego dachu, bo to z punktu widzenia i toru byłoby bardzo korzystne, ale i nawet dla kibiców myślę, że by było korzystniejsze. Oczywiście wszystko zależy od pogody. Jeśli ona się utrzyma, to jest duża szansa na to, że dach otworzymy.
Jak widzicie, tor na PGE Narodowym jest już gotowy. Orlen FIM Speedway Grand Prix of Poland w Warszawie już w ten weekend. Ostatnie dostępne wejściówki znajdziecie na portalach ebilet.pl i kupbilet.pl.